Zadanie siedem sto dwanaście, strona dwieście dziewięć. Odcinek A jeden B jeden jest równoległy do odcinka A B. Na podstawie danych na rysunku oblicz stosunek pola trójkąta A jeden B jeden C do pola trójkąta A B C. Z informacji, że odcinek A jeden jest równoległy do odcinka A B, wyciągniemy wniosek taki, że te trójkąty A jeden B jeden C i trójkąt A B C będą to trójkąty podobne, cechy kąt, kąt, kąt. Czyli możemy zapisać, że trójkąt A jeden B jeden C jest podobny do trójkąta A B C. Ponieważ y, trójkąty są podobne, możemy znaleźć y, skalę podobieństwa, wykorzystując dane podane na rysunku, a jak będziemy mieli skalę podobieństwa, to policzymy stosunek pola trójkąta jednego do, do drugiego. Tak? Skalę podobieństwa wyszukujemy z odpowiednich boków, tych, które sobie tutaj odpowiadają. Więc bokowi A jeden B jeden w małym trójkącie, w dużym trójkącie odpowiada bok A B. Czyli skala podobieństwa nasza K to będzie dwa i pół do czterech. Możemy to rozszerzyć przez dziesięć, żeby się pozbyć przecinka, czyli będzie dwadzieścia pięć czterdziestych. Skracamy to teraz przez pięć i my otrzymujemy pięć ósmych. To jest skala podobieństwa w długościach, a jeśli chcemy znaleźć stosunek pól, to musimy policzyć skalę podobieństwa do kwadratu, czyli mamy pięć ósmych do kwadratu, czyli pięć do kwadratu to jest dwadzieścia pięć, osiem do kwadratu sześćdziesiąt cztery, czyli stosunek pól naszych trójkątów to będzie dwadzieścia pięć do sześćdziesięciu czterech. Tak? Mamy pole A jeden, B jeden, C jeden do pola trójkąta A B C. To jest dwadzieścia pięć do sześćdziesięciu czterech. Kolejny przykład. Znowu te trójkąty są podobne z cechy kąt, kąt, kąt. Już tego tu zapisywać nie będę. O, widzę, że tutaj też opuściłam ten zapis. Nie mamy żadnych danych liczbowych, ale zobaczcie. Tu są takie dwie kreseczki i tu dwie kreseczki, co oznacza, że te boki są równe. Więc jeśli ja sobie jeden bok oznaczę x, to tu też jest x. I znowu wyznaczamy skalę podobieństwa yy, tak, tych boków. Więc bok B jeden C jeden, ten to jest x.
A bok B C, całego tego dużego trójkąta, to jest x plus x, czyli dwa x. X nam się tutaj poskracają i została nam jedna druga. To jest skala podobieństwa, a pola będą w skali k kwadrat, czyli podnosimy tą jedną drugą do kwadratu, jeden do kwadratu to jeden, dwa do kwadratu to cztery, czyli jedna czwarta, czyli tru-, pole trójkąta A jeden B jeden C do pola trójkąta A B C ma się tak jak jeden do czterech. Trójkąt A jeden B jeden C jest podobny oczywiście do trójkąta A B C na podstawie cechy kąt, kąt, kąt i odpowiednie boki będą tutaj w odpowiedniej skali podobieństwa sobie odpowiadać. Czyli bierzemy bok tego mniejszego trójkąta dwa a, czyli k to się równa dwa a, do boku dłuższego trójkąta, czyli dłuższy bok to jest dwa a plus trzy a, tak? Czyli mamy dwa a do pięć a, a nam się zredukuje, zostało nam dwie piąte i to jest skala w długościach. Przechodzimy do pól, podnosimy do kwadratu, idziemy w drugi wymiar, czyli mamy dwa do kwadratu to jest cztery, pięć do kwadratu to jest dwadzieścia pięć. Czyli pole trójkąta A jeden B jeden C do pola trójkąta A B C ma się w stosunku cztery do dwudziestu pięciu. I przykład ostatni. Znowu żadnych danych, ale sobie oznaczymy. Widzimy takie podwójne te odcinki, podwójnie zaznaczone takie kreseczki, takie równa się na bokach, czy co oznacza, że te boki są równe. No to sobie oznaczamy, może być x-em, czyli każdy z nich to x. I znowu trójkąt A jeden B jeden C jest podobny do A B C na podstawie cechy kąt, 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 ponieważ tu odpowiednie odcinki są y, równoległe. No to liczymy skalę podobieństwa. Czyli bok ten A jeden C to jest x, do całego boku A C, czyli teraz patrzymy na duży trójkąt, to mamy trzy x. X nam się tutaj redukują i została jedna trzecia. Żeby przejść do pól, to skalę musimy podnieść do kwadratu. jeden do kwadratu to jeden, trzy do kwadratu to dziewięć. No i już automatycznie mamy zadanie skończone. Pole A jeden B jeden C do pola A B C ma się tak jak jeden do dziewięciu. I to jest ta nasza skala podobieństwa.